Od połowy marca funkcjonujemy w innej rzeczywistości. Obiekty do czwartego maja były całkowicie zamknięte. Od czwartego maja ruszyliśmy z zajęciami, oczywiście z wszystkimi obostrzeniami, które, które pokazuje rozporządzenie Rady Ministrów z dnia drugiego maja. szesnastego ukazało się kolejne rozporządzenie zwiększające ilość osób. Przestrzegamy wszelkie reżimy związane z tym rozporządzeniem, czyli dezynfekcja rąk, dystans społeczny, ilość osób przebywająca na obiekcie. Także mam nadzieję, że jest bezpiecznie, a to jest najważniejsze.
Z całego serca zapraszamy wszystkich mieszkańców Pszczyny i nie tylko do naszych obiektów, no przede wszystkim tutaj na Ośrodek Sportów Wodnych. Yy, mamy nadzieję, że uda nam się wszystko otworzyć i yy, zapraszać ludzi, żeby byli szczęśliwi z tego, że tutaj są. Yy, dlatego, żeby nasi mieszkańcy mogli korzystać i chcieli jeszcze radośniej z tego ośrodka, burmistrz wydał decyzję o yy, złotówkowej opłacie za, za, za wejście, za wstęp na, na Ośrodek Sportów Wodnych. Więc zapraszamy tym bardziej do ośrodka, który w tym momencie jest bardzo tani. Jak zwykle będziemy proponowali wypożyczalnię sprzętów, kajaków, rowerów wodnych, tych żaglówek naszych omek. Będzie również, jeżeli dobrze pójdzie i nam pozwoli sanepid, od dwudziestego szóstego czerwca czynne kąpielisko. Każda łódka, każdy, każdy wypożyczany sprzęt będzie dezynfekowany po każdej wypożyczającej osobie. Dlatego tak późno w sumie zaczynamy, bo przygotowywaliśmy się do tego. Zakupiliśmy specjalne urządzenia do dezynfekcji toalet, mamy płyn, mam, jesteśmy zaopatrzeni we wszystko, w informacje na każdym kroku, gdzie i jak się zachować. I mam nadzieję, że uda nam się bezpiecznie spędzać czas na naszym ośrodku.